Hej, Dino! Chcesz nacisnąć przycisk i dowiedzieć się, czego pouczymy się dzisiaj? O, dzisiaj będziemy uczyć się, jak obchodzić się z ogniem, a do tego, jak się rozpala ogień. Chodźmy teraz do naszego parku, Dino. Hej, przyjaciele, co dzisiaj porabiamy? Aha, będziecie rozpalać ognisko? Masz rację, Dina. Ogień jest niebezpieczny. Nie ma z nim żartów. A może podyskutujemy o zasadach bezpieczeństwa przy rozpalaniu ogniska? Co wy na to? Doskonale. Okej. Przede wszystkim musimy się upewnić, że możemy zgasić ogień w razie niebezpieczeństwa. Tak jest, Dino. To dobry pomysł, żeby mieć w pobliżu źródło wody. Ten wąż ogrodowy na pewno nam się przyda. A czy wiecie, gdzie można rozpalić ognisko? Rozpalić ognisko można tylko w wyznaczonych miejscach. Tam, gdzie jest bezpiecznie. O, spójrzcie tutaj. To chyba będzie idealne miejsce. E, Dina, to nie jest dobry pomysł tak zaglądać w ognisko. Pamiętaj, że nawet zagaszony ogień może wciąż się tlić. A to oznacza, że może podpalić coś innego. O, nie masz się czym martwić. W końcu uczymy się zasad bezpieczeństwa. Mamy jeszcze dwie ważne zasady odnośnie obchodzenia się z ogniem. Jedno z nich pewnie już poznaliście. Masz rację, Dina. Dzieci nigdy nie powinny się bawić ogniem samemu. W pobliżu musi być zawsze ktoś dorosły. I ostatnia zasada. Co powinniśmy zrobić, kiedy już skończymy z ogniskiem? Tak jest! Powinniśmy zagasić ogień przy pomocy wody. Tak jest, Dina. Nawet kiedy już zagasimy ogień, powinniśmy trochę poczekać i upewnić się, że jest na pewno zgaszony. I to już wszystkie zasady, a teraz powtórzymy je od początku. Po zakończeniu ogniska zawsze trzeba zagasić ogień. A czym go zagasić? Tak jest, wodą! Po drugie, rozpalamy ognisko tylko w wyznaczonych miejscach, takich jak na przykład te miejsce. Dina, czy pamiętasz trzecią zasadę? Zgadza się, nie wolno bawić się ogniem. A czy dziecko samo może rozpalić ogień? Tak jest, ogień może rozpalić tylko dorosły. I na koniec, po zagaszeniu ogniska, zostań przy nim jeszcze trochę, żeby upewnić się, że ogień zgasł. Okej, teraz już wszystko wiemy, więc możemy rozpalić nasze ognisko. Mmm, smacznego, moje dinozaury. Do zobaczenia następnym razem.